Dzisiaj troszeczkę tak inaczej, bo dzisiaj bym chciał od razu uderzyć tutaj do państwa Zezulaków, do ludzi, którzy niszczą moje życie, niszczą moją rodzinę, którzy zagarnęli 70% podwórka, którzy zabrali nam piwnicę, którzy próbowali nam w budynku gospodarczym odciąć prąd, którzy stwarzają niebezpieczeństwo dla moich dzieci, bo zrobili sobie z pozostałej części podwórka prywatny parking, co w regulaminie jest zabronione parkowanie samochodów. Nie robią sobie nic, ponieważ stoi za nimi burmistrz, komendant, który, mówię teraz o komendancie, kłamie, próbuje w sądzie zrobić z pani, która ma 60 lat, 80-letnią staruszkę.
Tutaj macie, co zeznał pan komendant policji w Rzepinie, jak tutaj po raz kolejny kłamie w sądzie.
Ze mnie robi alkoholika, że uprzykrzam życie tej staruszce. Jak mogliście napisać do kuratorium, że moim dzieciom dzieje się krzywda, że są awantury w domu, że dzieci samopas biegają po podwórku? Jak mogliście? Jak można być taką świnią, że tak powiem perfidnie, bo to trzeba być świnią najgorszą, nie człowiekiem.
Tutaj chciałem pokazać Wam kilka wypowiedzi córki i syna państwa tutaj Ewy i Tadeusza, jak wychowali swoje dzieci. Tutaj potrzebna była pomoc kuratora w wychowaniu właśnie tych ludzi, że takie rzeczy piszą. Zresztą tak jak rodzice.
Ta wasza legalizacja, pan inspektor nadzoru mówi o legalizacji. Jakiej legalizacji? Legalizację to jakbym miał ja prywatną działkę i bym sobie postawił garaż, na który bym nie miał pozwolenia i ktoś by tam się dopatrzał, że stoi garaż, nie mam żadnego pozwolenia. To wtedy mogę napisać taki wniosek, bo jestem właścicielem terenu, działki, czy tam nieruchomości i piszę o legalizację i jakby przeszła, co jest bardzo, z tego co wiem, kosztowne. Trzecia rzecz, uchwały, które podejmuje gmina razem z panem Boberskim, razem tutaj z dwójką współwłaścicieli, czyli pani Ewa i pani, tutaj nie będziemy już mówić nazwiska, jest bezprawna. Nie macie takiej mocy prawnej, żeby takie uchwały podjąć. Za mało was jest.
Tutaj macie tą uchwałę, jest zrobiona ona po to, aby pokryć tą fałszywą umowę dzierżawy na 101 metrów. Jest to po prostu dokument potwierdzający, że gmina Rzepin tuszowała przestępstwo pani Ewy Zezulak i kłamstwa komendanta.
Czytajcie, Dokształćcie się i dopiero podejmujcie takie uchwały, to jest bezprawnie. Już niebawem, 7 września mam sprawę na temat tego próby wejścia na ten teren rzekomo dzierżawiony, gdzie dostarczyłem księgi wieczyste i inne dokumenty potwierdzające, że nie było żadnej dzierżawy. A więc po zakończeniu tych spraw ja tutaj normalnie wchodzę na podwórko i zobaczymy wtedy, czy policja, która do tej pory nie wykazała się i nie dopełniła swoich obowiązków.
I tutaj mamy wyrok za bezpodstawne wezwanie policji, tu jest partnerka uniewinniona i to pokazuje, jak policja rzepińska działa, że nic nie robią i jeszcze próbują ukarać kogoś, jak ktoś wezwie policję, że bezpodstawnie wezwał. Tak działa policja na zlecenie naszego komendanta Ryszarda Świerszczaka. Tutaj macie pana komendanta, od niego właśnie chodzi. I tutaj kolejna rzecz, tutaj mamy rachunek na ponad 2000, prawie 3 z ubezpieczalni. Tutaj ubezpieczalnia wypłaciła tutaj państwu i my musimy pokryć, bo zarządca budynku, pan Boberski, Ryszard, okłamał, po prostu wprowadził w błąd ubezpieczalnię, że moja partnerka jest właścicielką mieszkania. Zresztą tutaj za chwilkę będziecie mieć jeszcze kolejne pismo, gdzie pan Boberski potwierdza gminie Rzepin, że umowa dzierżawy na teren należący do Skarbu Państwa jest autentyczna. Nie wiem czemu gmina, tutaj też macie pismo, wysyła pismo, żeby pan Boberski potwierdził tą umowę dzierżawy. To jest przekroczenie uprawnień, artykuł 231 kodeksu karnego, przekroczenie uprawnień przez urzędnika. I na koniec do sąsiadów, nie dajcie sobą manipulować.